Mam wyjebane na was hieny, wyjebane na was trudnie. Ja nie zejdę z mojej sceny,
Ej, kurwa, uważaj,
wyjebane na fałszywych, wyjebane na show biznes, wyjebane na pedalstwo, które Wyjebane na was
Robi wrażenie.
Siema, Eniu.
wyjebane na was trudnie.
Dobry
Ja nie zejdę z mojej sceny, to ty drżyj pają przed jutrem.
Rządzisz.
Wyjebane na fałszywych, wyjebane na show biznes, wyjebane na pedalstwo, które niszczy tą ojczyznę. Robimy rap, rap zdrowy, rap hardkorowy. To nie spedalona nuta, to nie kolor jest różowy. Na łamach hip-hopu wypływają typy ciepłe. Ja się pytam, co to kurwa, co za pieniądze przekręt.
Pierdol się.
Wszędzie ładna jest oprawa, brawa napawane wstrętem. Wzorując się na gejostwie, ktoś znów stał się ekskrementem.
Nie uraj kolo.
Temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się jechać z mętem.
Wyjebane na rząd polski, koalicję i ustawy. Mam wyjebane na patrole, chcę załatwiać swoje sprawy. Nie chcę wiedzieć, kto jest za kim, nie jesteśmy kibicami. I mam ciężko wyjebane, co kto gada za plecami.